Zadanie sześć kropka dwadzieścia cztery. Dany jest promień podstawy R i długość tworzącej L stożka. Wyznacz kąt środkowy wycinka koła będącego powierzchnią boczną stożka. No i teraz tak, trzeba sobie oznaczyć, że R to jest oczywiście promień podstawy. L to tworząca stożka. Przez gamma oznaczymy kąt środkowy, kąt środkowy wycinka kąta i wtedy jest taki wzór, że gamma podzielić na trzysta sześćdziesiąt stopni to się równa L, R na L. Czyli wobec tego w podpunkcie A my tu mamy gamma na trzysta sześćdziesiąt stopni, to się równa jedna czwarta. Możemy to sobie pomnożyć po skosie. cztery gamma równa się trzysta sześćdziesiąt stopni. Obie strony dzielimy na cztery. Gamma równa się dziewięćdziesiąt stopni. Teraz przykład B. I mamy tutaj taki sam wzór. Gamma podzielić na trzysta sześćdziesiąt stopni to się równa trzy piętnaste. Mnożymy po skosie. piętnaście gamma to się równa trzy razy trzysta sześćdziesiąt, czyli gamma to się równa siedemdziesiąt dwa stopnie. siedemdziesiąt dwa stopnie.